Filmy na moim kanale powstają dzięki współpracy z E A Creator Network. Cześć, halo, z tej strony Elis, witam Was w kolejnym odcinku Wyzwania Dziesięcioleci. Tak. Y, cały dom śpi, jest dopiero w pół do czwartej, cały dom śpi, ale dzisiaj jest duży wieczór, ponieważ mamy Sylwester i jak Wy zobaczycie, jak ci ludzie są poubierani, ja jestem przerażona. <laughs> Ale będzie dobrze. Pójdziemy na Sylwestra, tak jak mówiłam, do naszej świetlicy, w którym mieliśmy wcześniej wesele. Zaprosiliśmy kilka gości. Yy, zrobiłam taką organizację imprezy tanecznej, ale tam jest coś dziwnego w tej organizacji, bo tam chyba można tylko zaprosić simów w określonym wieku. Nawet nie musimy ich znać, ale na przykład nie mogliśmy zaprosić naszych znajomych, bo się nie pojawili. Na przykład nie mogłam zaprosić Darka, ale mogłam zaprosić jakichś innych, więc po prostu wzięliśmy trochę simów, kilkoro simów i resztę będziemy dopraszać, że tak powiem, telefonicznie już na miejscu, więc jakoś to obejdziemy. Ale generalnie jest jakaś taka mała przeszkoda w organizacji tych imprez tanecznych, ale będzie. Będziemy mieć. E, chciałam jeszcze kupić um, fajerwerki, ale fajerwerki, gdzie mogę je kupić? W jakimś sklepie na pewno mogę je kupić. Mogę na pewno je dostać. Na jakimś festiwalu. Festiwal miłości. Ale na pewno można je dostać na którymś z festiwali, nie wiem czy nie na tych humoru, yy, wygrywając któryś tam z tych konkursów. Tak mi się wydaje. Chyba że uda mi się znaleźć je w debugu. Zaraz zobaczę. Nic to, my sobie weźmiemy te fajerwerki, ale oddamy hajs sobie za to. Nie, wy jeszcze nie wstajecie, kochani. Wy musicie iść spać, musicie się wyspać, jutro będziecie naprawdę długo na nogach, w sensie do, do jutra i, i trzeba się wyspać, to przed burza? No i mamy Sylwester dziś. Młody zostaje w domu, no bo umówmy się, na takie imprezy dzieci nie zabierano i nie będzie szedł na tą imprezę, idą wszyscy oprócz niego. Ona się boi burzy, biedna Klaudia. Ona chce poprosić o radę. Mm. Porozmawiaj z kimś. Znaczy, ona by pewnie powiedziała, poćwicz sobie. Tak, ubierz ubrania przy okazji. Jak już wstałaś. No ale kurde, oni nie będą mogli spać potem. W sensie będą chcieli spać. Wolałabym, żeby jednak spali. Jak najdłużej się da. No dobra. Tomek wstał. No Tomek nie idzie na imprezę, więc może sobie wstać trochę wcześniej. Yy, o, zepsuło nam się. O. I tu proszę posprzątaj najpierw, a potem sobie weź jakieś resztki i zjedz. Nie możesz tego wziąć. Aha, to pewnie nie dosięgasz. To weź sobie coś do jedzenia. Już wstałeś. Ej, on w ogóle popada w jakiś alkoholizm, bo wieczorem co zrobił, to zrobił sobie drina. Teraz co robi? Aha, to jakiś sok robi teraz. No ja ci nie wierzę, powiem ci. Tak od rana trochę niefajnie. Ja wiem, że jest szampański imprezowy nastrój, jednak jest Sylwester, ale bez przesady, nie?
Chociaż te lata to wiadomo, że tam był duży problem, jeśli chodzi o takie rzeczy. Yy, dobra, więc jeśli nalewasz już takie butelki, no to z takiej, z takiej butelki to już trudno. I dziecko na to patrzy. Na to, jak ojciec pije od samego rana. Jaki ty przykład dajesz? Ale odstawił. Może, może się zreflektował, stwierdził, Boże, moje dziecko małe takie jeszcze i ma, i ma oglądać ojca pijącego. Czy ja chcę tego dla niego w życiu? Nie chcę. Więc pójdę, pokażę, jak to się robi i naprawię kibel, ale talerza po sobie odnieść nie potrafię. Zobacz, dziecko potrafi umyć naczynia, a on nie potrafi. No ale dziecko też potrafi zepsuć zlew, który ojciec też będzie musiał naprawić, bo nie możemy zamienić, bo byśmy musieli stać w kolejce za czymś. Mamy części zamienne, kiedyś wszystko naprawiali, było dobrze i, i tak musimy też to kultywować, bo przynajmniej jest za darmo. A za darmo i ocet słodki. Pewnie robi jedną porcję, bo ona nigdy nie robi więcej porcji. Śmieci wyniesione, dalej już do domu. A Klaudia sobie bardzo poważnie potraktowała moje słowa o tym, że trzeba się wyspać, więc jest prawie dziesiąta, ona wciąż sobie śpi. Ale niech śpi. Nie ma się co spieszyć, dzisiaj jest sobota, nie ma za czym szaleć. O, ona je na odległość, teleskopowo, że niby to nie ona, wiecie, nie? <laughs> Uwielbiam tutaj stół przy oknie i, i te kwiaty. No dzisiaj widok nie jest zbyt ładny, ale może jakby padał, padał, padał słońce. Może jakby świeciło słońce, to byłoby lepiej. Robi kolejnego drinka. Ja się o niego boję, to nie jest bezpieczne. Idź lepiej się wykąp. Yy. I trzeba zrobić taki obiad nor... Tomasz! Sprzątaj. I będziemy gotować coś jeszcze na potem. No i proszę, kto wstał, kto się wyłonił, kto nas zaszczycił swoją obecnością. Jak ci brudno, to posprzątaj, kochanie. Zrób postanowienie, zdobądź drugą połówkę. To jest twoje postanowienie.
Ooh.
Yy, a Tomek, jakie byś mógł postanowienie sobie zrobić? Zrób postanowienie. Yy, może chciałby zdobyć nowy stopień harcerski. Muś, może tak, może jakiś sobie coś zdobyć. Okej, gotowe. Co tam ci idzie dobrze? Dobre uczynki. O, dobre uczynki możesz robić i towarzyskość. I zawołaj na posiłek, chociaż ty jadłaś, więc ty nie jedz już. Po prostu zawołaj.
Pinku.
I idź sobie skorzy... Nie bierz. No dobra.
Ama.
No, jaki rodzinny czas jest, zobaczcie. No pięknie.
Goosh.
Cudownie, cudownie.
Luna.
O, i już Sylwester będzie Tomkowi się podobał. A jak wam będzie się podobało? Chciałbyś zrobić też postanowienie. Ja myślę, że wy, wy etap aspiracji zrobić, bo on już o tym marzy od dawna. Zrobimy etap aspiracji, może znajdzie te grzybole.
Yy, zrobiona, zrobiony etap, ty też byś mogła sobie, droga yy, Laurito, zrobić postanowienie. Co by, co byś mogła zrobić? Może rozwinąć umiejętność. Dobra, niech będzie. O. No i wszyscy będą mieli już udaną imprezę, już jest dobrze, już się wszyscy cieszą, fantastycznie. Tak trzeba robić. Patrzcie na Tomka, jak pięknie sprząta. No, takiego dziecka nam było trzeba. Usłużnego, grzecznego, posłusznego. Tomek był na zbiórce harcerskiej, o, znowu zaczęło padać, ale troszeczkę Darek sobie podszkolił swoją, swoje umiejętności ogrodnictwa, niestety niedużo, więc nadal nie będzie miał awansu, ale jesteśmy już kroczek więcej chociaż do przodu z tym, skorzystaj sobie. Tomek tak śmieci, śmieci, śmieci wyrzuca, żeby jak najszybciej zdobyć sobie sprawność. Zobacz postępy sprawności i zaraz sprawdzimy, czy możemy już powoli myśleć o tym, że tę sprawność zdobędziemy. Najlepsze byłoby to pomaganie, bo to jest najłatwiejsze, bo można sprzątać takie rzeczy i, i to się liczy wtedy, nie? Też możesz sprzątnąć wtedy. Zobaczymy. Idziemy, idziemy zaraz na imprezę, więc oni muszą się powoli szykować. Dziecko pójdzie spać.
Tiffany Frost. Sinoshe.
Tomasz jest harcerzem.
Unis. Gelsey.
Okej, coś mu tam się robi.
Nepa.
Ale jak wy zobaczycie te stroje, jakie oni mają, będziemy musieli w ogóle jeszcze naszą teściową zaprosić, w sensie mamę Laury, bo ona to już wygląda...
Smurms. Shumba Smurm. Unda.
Poszalałam przy niektórych simach. <laughs> Ale no co, lata osiemdziesiąte były dość szalone, jeśli chodzi o modę. Na przykład ja wiem, że na weselu moich rodziców, jest jeszcze na kasecie, właśnie były dwie panie, które miały bardzo podobne sukienki jeszcze do tej naszej mamy Laury. Tylko że one miały chyba jakieś krótsze, ale generalnie z taką wielką właśnie kokardą. I to był rok dziewięćdziesiąty pierwszy, więc podejrzewam, że, one, że te sukienki były kupione jakoś w latach osiemdziesiątych. Więc no co, pasuje mi, tak? Pasuje, kojarzę te, te ciuchy jeszcze właśnie z kasety z wesela. Będziemy się zbierać. Ty możesz iść tutaj skorzystać. Będziemy się już zbierać na imprezę. Oni mają cały czas torby na głowie. To są cały czas torby na głowie. Miałam sobie ten mod ściągnąć, ale ja go nie ściągałam przypadkiem? Nie wiem. Ale muszę ich przebrać. Ojoj, droga pani, to ja ci w takim razie jednak zmienię na to, co miałaś. Już wolę, żebyś wyglądała bardziej... Tutaj bluzka jakaś zniknęła. Chyba że... O, chyba że tak. To nie wiem, co to jest za typ. Mamy D J-a. A co tu robi to?
To jest nam niepotrzebne, może zapomniałam. To jest nam niepotrzebne, ale... Ale zobaczcie, jak tutaj mamy zmienione, kurcze. Yy... Mamy tą kulę z tych akcesoriów, które też dostałam dzięki jej Creator Network. Jest barman. Tu możemy żarcie położyć, zaraz podamy jakieś jedzenie. Wszyscy na razie dzwonią i zapraszają na imprezę. O, widzę też schodzą inne simy. Świetnie. Podamy jedzenie, podaj wszystko, podaj wszystko. No i dajemy jeszcze fajerwerki, które będziemy strzelać nimi. Cały parking zarąbany będzie, mówię wam. Może coś się zajara, ale byłyby jaja. W ogóle zobaczcie na ich stroje. <laughs> Patrzcie na tego kolesia naszego, jaki garniak założył. Tu mamy Laurę, taki obcisły strój. Yy, tej laski nie znam, no to jest nasz yy, przyszły chłop. Tu mamy, proszę bardzo, Klaudię, jak się odstrzeliła. No i Katarzyna. Katarzyna też ma taką właśnie sukienkę. Hmm, Kogo mogłabym wam jeszcze pokazać? To jest Colette, to jest właśnie od Katarzyny z rodziny, w sensie jej męża, syn, czy tam ktoś tam z rodziny, nie wiem dokładnie, kto to jest. A ko kochana, ko ko kochana, poczekaj. Dodamy go do grupy, wiadomo. O, obejmij go może. Oj, tutaj wszystkie, jak się te buty psują, strasznie. O, a tu jest nasza y, mama, na, mama teściowa. <laughs> Sylwester to Sylwester, ale wszyscy łażą, że niby w torbach na głowie. No dramat, dramat. Ty też masz tę książkę. Co to jest za akcesorium? Ja to mam do, do pus, a to się pojawia tak. Jak się pojawia.
Scarvish. Cesare. Sharp.
Z kim ty rozmawiasz? To, ty nie mo... On już jest młody, dorosły. On miał urodziny? Ej, on miał chyba urodziny. I to chyba przed chwilą. O. I chodźcie wszyscy tańczyć. Taniec grupowy. I raz, i dwa. Zapraszam. <laughs> Nie no, tańcz razem. Żadnej raz i dwa. I tutaj grupa też może potańczyć. Tańcz razem. Mamy Sylwester, możemy się bawić. Mamy, zobaczcie, ile żarcia w ogóle. Wszystkiego. Można się częstować, można tutaj bar. No kurde, jest wszystko normalnie. Nawet duchy przyszły, jest taka epicka impreza. No wszyscy łażą w tych, tych. Muszę to wyrzucić, yy, bo dramat. Tragedia. Tragedia. Wszyscy w motylach. Albo w dziwnych kapeluszach. Dziel się ekscytacją jeszcze, no. Kurde, ja nie wiedziałam, że on już jest młodym dorosłym.
No i zobaczcie, i nie można już dawać... Yy, też nie, bo to tutaj czułość, ale nie można flirtować z nim. A jeszcze ostatnio, wiecie, nie? Było, można było. Nikogo nie lubię tak jak ciebie. Ona mu się teraz zwierzy, że tutaj nastolatka, ona by chciała z nim jednak. No bo to kurczę, ale no... Musi, muszą jeszcze trochę poczekać. Jeszcze trochę poczekają. On spokojnie się nie zestarzeje, będę pilnowała, żeby nikogo nie miał. A jeśli kogoś będzie miał, no to wtedy się pozbędziemy tego balastu. <laughs> Przeglądaj, przyznaj się do marzeń o obiekcie uczuć? Nie. Jeszcze nie. Poznaj, możemy ewentualnie napić się drinka. Zamów drinka dla grupy i wtedy może, yy, wiecie, ośmieli się i mu powie, że no podkochuje się w nim. Ej, z klubowiczem. No to idealnie mu tutaj to pasuje teraz. Ale skąd ty masz te słuchawki? Może być dzięki temu klubowiczowi, no bo ja mu takich nie dawałam. Ale się na niego patrzy, a nie, na nią, myślę, w telefon, ale dobra, nie było widać. No ale tańczą, zobaczcie, jak blisko siebie. Mm, wyczuwam tutaj naprawdę potencjał. <laughs> Obejmij czule mamę. Można też się poczęstować, zawołaj też na posiłek. Zawołaj na posiłek, niech każdy jeszcze zje kolację, bo to nie, nie można na pusty żołądek imprezować, trzeba zawsze coś zjeść. O właśnie. Ale w ogóle fajnie, że tyle simów jest, bo od razu, od razu to miejsce żyje, nie? Zobaczcie, jak jest tutaj super. No wygląda to naprawdę jak impreza w takiej <laughs> remizie. Wiecie, że tutaj mamy stoły z żarciem, tu mamy jakiś parkiet, tu... Co, o co chodzi tutaj? O Boże, Boże! O Boże! Co tu się stanęło właśnie? Czego byliśmy świadkiem? Wołaj na jedzenie. Niech się przyjdą ludzie poczęstować. W M C Command Center wydaje mi się, że usunęli opcję, że mogą być e, romanse między e, dorosłym a nastolatkami. Wydaje mi się, że tam były pewne dymy, jeśli chodzi o, o niektóre rzeczy takie no, mniej legalne, właściwie to w ogóle nielegalne i obrzydliwe. E, więc totalnie wyłączyli opcję nastolatki dorośli, tak mi się wydaje. Przynajmniej kiedyś można było, ale teraz już nie można. Z jednej strony to dobrze, z drugiej strony trochę mi zepsuli teraz fabułę. <laughs> No bo ten miał urodziny, ja nie wiedziałam, że on będzie miał już teraz urodziny, ale będzie musiał za nami poczekać. Ja będę pilnować, mówię, będę pilnować. A czy ktoś się zesikał? Albo to duchy wypiły driny i mokro teraz jest. Ale tu jest simów, ej, i wszyscy z tymi, tymi, z tymi motylami. Ten, Boże.
Oni to powinni być, o właśnie w garniaku. Bo to jest, wiecie, nie? Dobry Sylwester, taki na poziomie Sylwester. A, oni mają słuchawki, niektórzy mają kapelusze. Ojej, ojej. A niektórzy mają motylki, no bo to cały czas te torby. O, ten ma też kapelusz. E, nie, ja muszę koniecznie wrzucić tego, ten mod, ale mi się wydaje, że ja go wrzucałam, czyli on nie działa w takim razie, szkoda. Publicznie wyznaj miłość. Ej, już po północy! O kurna! My musimy przecież wystrzelić fajerwerków. Fa-, fajerwerków musimy wystrzelić. Strzelamy fajerwerkami. Proszę, zobaczcie, jak to wygląda. Odpalamy całe zestawy. Pięknie. Jak oglądają fajnie. Możemy jeszcze tu, y, podpalić ten obiekt. Święto było naprawdę udane. Wszystkim się podobało. No nie dziwię się, było znakomite. <laughs> Tak, zap-, zapraszamy nawet zbagowanych do oglądania i podziwiania fajerwerek, fajerwerków. <laughs> Pięknie, pięknie. E, będziemy kończyć w takim razie imprezę. E, nie musisz oglądać, wolałabym, żeby odpaliła jednak. To jak sobie lata śmiesznie. Zium. Dobra, będziemy kończyć w takim razie naszą imprezę. Zbieramy się do domu. Już wielki czas. Kto się bawił dobrze, to się bawił dobrze. Myślę, że wszyscy się bawili dobrze. Ja przynajmniej bym się bawiła tutaj super. Czyli D J, disc jockey. No, to idziemy do domu w takim razie po imprezie. A teraz wszyscy do spania i po tej imprezie. Ja Wam bardzo dziękuję za to, że byliście w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jakie są plany na kolejne? Jeszcze nie wiem, ale już wiemy, że, e, no niestety nasza Klaudia nie spełni swojego postanowienia noworocznego, bo jej, em, docelowy chłopak urósł. W sensie zrobił się starszy, za stary jak na razie na nią, więc musi poczekać jeszcze dwa i pół tygodnia, zanim będzie miała, y, możliwość, aby z nim coś ten, tego ten. Więc no niestety, takie jest życie. Ale już, słuchajcie, jutro, w sensie jutro, po-, jutro simowe będą walentynki, y, a potem mamy środę popielcową, jakieś egzaminy, Wielkanoc, więc cały tydzień tak naprawdę pełen atrakcji dla naszej rodziny, więc coś tam wymyślimy. Bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!